Siema widzowie, ja jestem Major, a dzisiaj kolejny odcinek z serii, w której nagrywamy odcinki z Fortnite, dopóki nie dostanę kodu twórcy. Dobra. To ja może jeszcze tu polecę po pompę, bo tu gdzieś widziałem jakąś. Dobra, po co mi jabłko? Tu sobie jakoś robię tak, to robię tak, dobra. Tu bodajże leży pompa. A oczywiście. Idealnie. Dobra. Tu zawsze patrzę, czy nie ma... Dobra. To jest DMR z celownikiem, taką mamy. Tu jest skrzynka. To sobie jeszcze tak... W sumie to tak wezmę. Lepiej będzie. Dobra, już mi się wydawało, że tam typa słyszę. To jest MK Alpha. To dużo lepszy karabin. Zbieram masa, równocześnie otwieram skrzynkę Essa. Dobra. Jazda teraz po wina. Mamy top 48. <coughs> A kurde. Dobra. Jest dobra pompa. Tam gdzieś się strzelają. Dobra. Robię tak, co tu masz? Dobra, powiedz, czy to też nie, to nie wiem. Może wybrałem źle. Dobra, tu jest to, tu jest to. Tu gdzieś jest typ i się pewnie bił z bossem. Ta. Dobra, bił się z bossem i już poszedł. Z kartą do tego. Dobra, nie ma co już z nim. Jak chłop już mityka zdobywa. Nieopłacalne. Dobra, bierzemy bota. My sobie go wynajmę. Boomera? Dobra, dobra, przyda się zawsze. Tu gdzieś jeszcze jakby skrzynka była. A tu jest. Tu jeszcze jest. Dobra. Piję sobie jednego slupa i...
Dobra, no powiedziałem jedziemy, nie płyniemy, ale okej. Jedź. Dobra. Teraz to jest dobry odcinek, więc dobra. Ale co? Ale chłop granatem robi. Nie no dobra, nie umiem kręcić pączków nawet. Dobra. Dobra, 300 metrów? Nie za daleko, nie za blisko. Tak idealnie. Lecę. Chociaż tu niby boss jest, dobra, nieważne. Nie, serio. Idealnie na kamień. Dobra, mi coś nie pykło. Dobra, epickie itemy lecą, ale legendarny kosior. To ten, bardzo opłacalne. Robię tak. Przez sekundę mi się wydawało, że tam typ jest. Dobra, się otwiera. Dobra, idealnie. Na skrzynkę. Szarże wystrzelił. Opłacalne. Tak, jeszcze tylko chwila. Dobra. Zawsze warto sprawdzić, czy typków nie ma. Dobra. Chyba nie. Top 27, 0 fragów. O. Tak sobie. Idealnie. Halo, chodź tu. Jak to się robiło? O. A czekaj, nie, to się robiło? O, tak. Chyba. No, tak.
Czekajcie, tu jest Mega City, tu jest to. Ja bym gdzieś tu jakoś poleciał. O, tu może być katana. Nie, serio nie podjadę, ajej. Nie. No bo ja w skrzynkę wjechałem. Serio. Mało paliwa, dobra. Zmieniamy auto. Wyspa? Sorry. Ale wyspa to jest za dobry lód, żeby ją zignorować. Dobra. Szybka jedna skrzynka i... Coś tu jedzie za mną. Nie. 90 parę mu tylko zadałem. Aj. Dobra, wziął mnie na epicką snajpę. Pułapka to była. Znając życie, spadłem jeszcze. Bo za miejsca to słabo się dostaje. Ta, spadłem 3%. Dobra. Jeszcze jeden mecz próbujemy. Żeby wyszło teraz. A i przez ten czas, jak teraz czekamy na mecz, to widzowie możecie zostawić subskrypcję, lajka, tak jak w ostatnim odcinku, napisać pod spodem w komentarzu hashtag kod twórcy dla Majora. Tak, jak najbardziej, dobra. To teraz czekamy na ten mecz. Przy okazji sobie zobaczymy, jaki bot mnie zabił. Dobra, teraz nie kampię w tym meczu. Lecę na jakąś większą miejscówkę i... Nie. Lecimy tu, obłupana skrypka. Zobaczę, czy spadnę, czy zginę od razu. Nie wiem.
Co tu się stało? Ty we mnie wleciał. Teraz nie. No i jak byłem? Jak to się robiło? No to chyba dalej trzeba. O. Nara. Ale ładnie. Lecę w tym miejscu. Nie wiem, taki dosyć dobry landing. Dobra, jest dobry landing. Nieważne na jakie miejsce, ważne, że jest dobry landing na całą miejscówkę. Nie, nie jest. Dobra, no. Nie. No jak ja nawet landingu nie potrafię. Ja metr mgiełka akurat tylko mam, dobra. Polecam, nie? A tu jeszcze typ leci. Ja. Ale nie. Nie, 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 nie. Błagam. Dobra. Mam pis. Ten. O tak, o tak, o tak, o tak. Dobra. Postaram się go zabić. Teraz pytanie, gdzie on jest? Bo to on tu gdzieś jest. Tak też czułem. Dobra. Jest git. Dobra, nie, jeszcze typ tam leci. Ja. Jeszcze w tą stronę. I on tu musi lecieć. Jest jeden tutaj typ jeszcze. Ale nie, wolę go nie zabijać chyba. Jednak. Oj, snajpa!
Gdzie oni tam się biją? Tu jest typ. Gdzieś chyba góry. Aj! Dobra. Jest git. Znowu mi zjechał HP. Ja. Nie, dobra. Trochę mu jednak zadałem. Aha, mgiełka mi się skończyła. Okej. Super. Dobra, 74. To był ten typ, co tu latał. Esso. Dobra. Chociaż ten domek już jest ten. Zlutowany. A, bo tu... Dobra, bo tu strefy nie ma. Ja mam 3 fragi? Uuu. Dobrze. 3 fragi jak na mnie? No. Ładnie. Gdzie tu jest ten? Aj! Trafiłem go! Nie. A nie, to nie ja go trafiłem. Aj. Aj, aj, aj. Dobra, jeszcze raz lecimy. Teraz ogólnie pewnie spadłem znowu. O, dobra, 6%. Dobra. Lecimy kolejną gierkę. Mhm. Ty, ale dobrze teraz szło. Teraz na jakąś większą miejscówkę znowu polecieć, tak powiedzmy na tą ołupaną. Chociaż w sumie najlepiej mieć fragi pod koniec, bo wtedy najbardziej się liczą do tego, do rangi. Nie no, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Dobra. Się jeszcze zobaczy, jaka mapa będzie, jak będziemy lecieć tym busem, to... Dobra, gdzie? Tak będziemy lecieć. Matko.
Na obłupaną na pewno dużo osób poleci. To ja chyba sobie tu chyba poleciał.
Right foot creep, ooh, I'm walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you.
No siema.
Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, on your way to.
Crown win check. <laughs> XD. Jeden win crown, to jest źle. Dobra, nie, ja jednak lecę. 3, 2, 1, dobra. Teraz chcę jakiś normalny landing. Powiedzmy, tu lecę, o. Tu jest lepiej. Normalny landing, bardzo dobrze. Było. Dobra, jest dosyć dobry landing, można powiedzieć nawet. Leci w tą stronę jeden typ, ale ma gorszy landing ode mnie. To jest pewne. Tu jest. Ale SPL. Chłop nawet ammo nie miał. XD. O, to się przyda. Dobra. Po takiej akcji trzeba chwilę odetchnąć, że tak powiem. To mogę wywalić. To mogę jakoś tu. Dobra, oni się tam strzelają. Lecimy po jakieś itemy dobre. Nie poleciało nic dobrego. Dobra, dalej. MK Alpha. Dobra. Kolejna. Czemu nie poleci żadna snajpa? Snajpy są OP. Jest już strefa? Jest już strefa. Idealnie jestem w strefie. Dobra, tu się gdzieś biją. Nie.
Dobra, to było akurat fartowne, można powiedzieć. Fartem. Dobra, nie. Jak ten typ już zdążył zwiać. I XD. A tam u góry w oknie? Nie, już nie ma. Przez sekundę mi się wydawało, że ktoś tam budował, ale okej. Co my tu mamy? Dobra, niech będzie. A tu gdzieś się biją. Dobra, nie. A nie, nie ma co. Zginę to zginę. Nie zginę to będzie dobrze, proste. Tu gdzieś jeszcze typ motorem leci. Ha, okej. Bierzemy motorek, lecimy za typem. Dobra, nie. Nie, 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 nie. Ja nie chciałem tego. A jednak chciałem. Okej. Można. A tu jest jakiś aim. Jednak nie. Jeżeli teraz znowu miałem 3 fragi. Chyba miałem 3 fragi. Ta no. Ale gorsze miejsce. Aj. Czyli teraz powinienem chyba spaść. Dobra. Nie, ja z tego Silvera to ja, z tego co widzę po moich meczach, to chyba nie wyjdę z tego Silvera, ale dobra. Ale Neymar Junior mnie zabił. Ja nie mogę. A najlepsze jest to, że Golda 2 wbiłem 10 meczami, niecałe. No, 8 meczy i zagrałem i Gold 2, a teraz nie mogę się wbić i oczywiście spadłem, no. A teraz nawet z Silvera dwójki nie mogę wyjść, XD. Ja nie mogę. Dobra, jest źle. A cel jest platyna. Dobra. Jeszcze chyba ostatni mecz zagram, bo aim jest dziś dobry, ale cóż.
Ja najchętniej bym sobie jeszcze ten ostatni zagrał i koniec. O nie, dobra. Było 300 pingu, jest 60. O! Dobra, ping nieco spadł, ale jest i tak źle. Jak się triple edita robiło? Coś takiego, takiego. I tu się jeszcze XD. Spadłem z takiego miejsca XD. Nie, jeszcze nie zrobię. A już dobrze ustawiłem, dobra. To się tak robiło? Tak i tak. Dobra, jestem... Nie będzie. Chociaż w sumie tu niby jest... Dobra. Tu jest dosyć duży drop ludzi. To się postaram kogokolwiek zabić. Nie mówię tu o win nawet. Win to szansa... Nie no, niska jest na wina, niska, niska. Dobra, tu jest jakiś domek taki ala. Taka szopa. Tu może coś być w sumie. Jakaś dobra broń. Dobra, PM. Mhm. Dobra, mam. Jest ta ryba. Coś jest na daleko? No nie, PM. XD. Nie ma. Nie. Nawet się nie chowam aż tak, jak będę pił te poty. To tak czy siak mnie zabiją, bo gówno mam w ekwipunku. Tak szczerze. Dobra, sobie wbiję to. Tfu, wezmę rybę. A co ja nawet nie wiem, co mogę. XD.
Wiadomość. To za.
Dobra, tu jeden typ miał PMA. To pewne. Tu wilk bije się. O, jest typ. 50. A, bo on u mnie siedzi. Ty!
Reload. Dobra, nie. Ja kończę, nie ma co. Spadłem na pewno, to wiadomo, ale o ile. Dobra, nie. Przez cały odcinek spadałem i wzrastałem w randze i teraz mam 1% mniej niż zaczynałem. Dobra, jest źle. W takim razie, widzowie, do widzenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. No. W komentarzach hashtag kodtwórcydlamajora i jazda. Naura.